Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humorki, bo dzisiaj sobie obejrzymy powrót Stanowskiego, kurczę. Jestem ciekawy, bo dostałem nawet dwa komentarze, żebym zobaczył to i czemu by nie? I jasne, że zobaczę, bo mnie ten temat bardzo interesuje. Widziałem też parę obrońców Janoszek, ale to się od... powiem może później, co ja na ten temat myślę. A na razie zobaczmy, o co chodzi, jak ten Stanowski nam powrócił.
Dulnik OK T V. Jesteśmy właśnie na lotnisku Okęcie i czekamy na naszą bollywoodzką gwiazdę Chrisa Stankana, który już niebawem, już za chwilę wyjdzie właśnie tym wyjściem za mną, wyjściem pierwszym.
Emilia, tak? Chrisa Stankana? <laughs>
To jest historyczny moment.
Mhm.
Chodźcie ze mną, proszę Państwa, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Nie jesteśmy jedyni, którzy
Ale, ale te, ja mam wrażenie, że, że ta stacja OK T V to chyba ona ma ze Stanowskim coś, jakby, nie wiem, czy oni mają jakąś umowę ze sobą, czy coś w tym stylu, czy są zaprzyjaźnieni, bo jakby, <laughs> jakby no podłapują wszystko, co on tam, wiesz.
czekają na Chrisa. Oglądaliście już trailer i rozumiem, czekacie już na dzieło, które w-, wleci do kin.
Tak, czekamy. Ja mam wrażenie, że to jest z dużym potencjałem film i zdecydowanie Chris Khan może liczyć na Złotego Najmana za tę rolę.
Mhm. Też tak myślę.
Wytwórnia muzyczna. Wręczamy nagrodę w związku właśnie z filmem
<laughs> Bollywood, co? Ja pierdolę.
Chicken Curry Love.
Ale to oni to poszli w ogóle ten, ale, ale to jest z dużym budżetem robione.
Jesteśmy zachwyceni rolą. Niezależne jury oceniło rolę Krzysztofa Stanowskiego jako po prostu najlepszego aktora.
Mhm. Tak.
Dlatego otrzymuje od nas kontrakt muzyczny na wydanie singla oraz teledysku właśnie, żeby tą karierę poszerzać, żeby również w Polsce, żebyśmy też mogli dotknąć tego złota, bo czego się Krzysztof nie dotknie, to złotem czyni po prostu.
Mhm.
Ekscytacja jest ogromna, no, z trailerów widzieliśmy, że to będzie niesamowite kino akcji. Wielka bollywoodzka gwiazda,
Swoją drogą to ten trailer to wygląda jak cały film, bo zazwyczaj trailery to trwają, wiecie, tak dwie minuty, nie?
pierwszy raz mam okazję poznać, więc no niesamowite zobaczyć na żywo taką osobę.
Nie mogłem oderwać się od urządzenia mobilnego, na którym oglądałem.
No, też tak.
Yy, rola, ten styl. Naprawdę jeszcze taka gwiazda bollywoodzkiego kina przyjeżdża do Polski, podaje również informacje, kiedy dokładnie się tutaj yy, znajdzie, no to nie można sobie odpuścić takiej, takiej okazji, takiej możliwości.
Jako, Boże, jak ona ma poważną minę!
Ja najbardziej to czekam.
Patrzcie na jej minę w ogóle! Ja cię w mordę, jak ona z pełnym skupieniem takim, oż ty w dupę, nie?
Takiej, takiej okazji,
Trochę, trochę mnie... A ona ma taki złowrogi wręcz ten, tak, wiecie, o cholera jasna. Ale pełna powaga, pełna powaga, to jest stuprocentowo poważnie ten.
takiej możliwości.
Ja najbardziej to czekam na jakąś komedię z panią e, Natalią Janosik.
Janosik?
Janoszek.
Janoszek.
Janoszek. Ja, Janoszek, no, dobrze. Już myślałem, że źle mówię.
Sprowadza mnie chęć Poznania gwiazdy wielkiego formatu.
Mhm.
Pierwszy raz będę miał okazję spotkać taką gwiazdę e, twarzą w twarz, więc jest to dosyć duże przeżycie, muszę przyznać.
Też, no.
Ja jestem bardzo zadowolony z możliwości zobaczenia takiej ikony popkultury. E, To, jaki wpływ ma ta
<laughs> Ja pierdolę.
postać na środowisko i nasze życie, to jest...
Ale to, to, ale to ludzie podłapali, nie? Ale ludzie podłapali jak cholera.
No nie, nie da się opisać czegoś takiego. Jestem bardzo zadowolony z możliwości jego zobaczenia ponownie i czekam na więcej filmów, bo
No, tak. Mhm. O, ponownie? A to już widziałeś.
przyleciałem z, no bardzo daleka z kolegą przylecieliśmy, bo usłyszeliśmy, że jest możliwość spotkania takiej ikony, więc no musieliśmy skorzystać z takiej okazji. No i czekamy po prostu, czekamy, aż przybędzie i w ogóle to, że to pokazuje jego pokorę i skromność, że daje się poznać.
Dlaczego tu jesteście dziś?
Chcemy osobiście Krzysztofowi podziękować, bo pomógł nam w zbiórce ratującej zdrowie córki.
Oliwka, czy oglądałaś może trailer, w którym wystąpił Chris?
Tak?
Nie.
Czy pan również czeka na gwiazdę
E, fajna dziewczynka. <laughs> Nie.
Bollywood?
Tak, z niecierpliwością.
Szczera jest, nie kłamała.
Nie mogę się doczekać.
Cenimy to, cenimy to.
Myślę, że jeszcze lotnisko Chopina nie widziało takiego przywitania.
Jak widzicie, wszyscy są bardzo
Ale to jest sporo ludzi tam, kurczę, się zebrało. Naprawdę sporo ludzi, nie?
podekscytowani i
Ale tu widzimy, że nie tylko ona tutaj. Ten, tu mamy jakiegoś gościa, który też robi wywiad.
zniecierpliwieni. O, cześć kochanie, czy ty może na pana Chrisa czekasz? Tak?
<laughs> Z kwiatami.
Oh, okej, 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 okej. <laughs> So probably not. Oh, thank you. Tutaj są kolejne osoby, które czekają na gwiazdę Bollywood. Cześć panowie!
Witamy, witamy.
Witamy.
Czym urzekł was Chris?
A to jakiś ten? Ten?
Grą aktorską.
A...
Niezłomnością charakteru postaci.
Już za moment, już za
O, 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 jakie tu jest. Ale tu poszło, kurczę, poszło.
chwilę tym wyjściem za mną wyjdzie Krzysztof Stanowski, Chris Stan Khan.
Jest niesamowitą gwiazdą, słuchajcie.
<laughs> Ale z tej nazwy to nie mogę.
Ludzie się tam zabijali o niego po prostu.
Gdzie?
W samolocie. Stewardesy nie mogły ludzi pousadzać, bo takie były tam do niego kolejki.
Macie zdjęcie? Poproszę.
<laughs> Nie mogę.
Wow!
No nie mogę, Jezu.
Jest w tym szykownym ubraniu.
Jest w szykownym
Ale, ale, ty, ale ten strój to jest naprawdę fajny. Ogólnie, to jest ten, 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 ten garnitur, nie?
ubraniu, jest w okularach, jak przystało na gwiazdę. Nie wiem, kiedy wyjdzie, ponieważ kolejki się tam mnożą.
E, Czekamy na Krzysztofa Stanowskiego, ponieważ jest e, on naszym fanem. E, Jeszcze raz!
Waszym fanem? <laughs>
Czekamy na Krzysztofa Stanowskiego, ponieważ e, jest on naszym idolem. E, Przyjechaliśmy tutaj specjalnie e, dwieście kilometrów do niego.
Mhm. Oż ty w dupę, że wam się chciało.
Skąd?
Ciało.
E, Okolice Torunia. E, Właśnie czekamy na niego. E, I czekamy na zdjęcie.
No to my właściwie...
No czekacie na zdjęcie.
Tak, przyjechałyśmy
Przepraszam, proszę tutaj nagrać. Pięknie.
Właściwie to właśnie nasz przyjaciel jest fanem, więc...
Przyjechałyśmy dokładnie wspierać naszego kolegę, bo to jego największe marzenie, tak.
<laughs> O, wy... <laughs> O,
Krzysztof!
A nie mogę, ale wyż, ale to jest totalna kurwa parodia. On wszedł na wyższy poziom, ale tu już ludzie mogą... <laughs> Czekajcie, ale tu już ludzie naprawdę mogą <laughs> mówić, że to już jest dręczenie tej biednej kurwa, jak ona miała... Natalii. Już Blanki chciałem powiedzieć, nie? Z przyzwyczajenia, nie. To jest już normalnie ludzie mogą powiedzieć śmiało, że to już jest dręczenie tej Natalii. Jakby mi, <laughs> mi osobiście to nie przeszkadza, bo to jest robione w świetny sposób. <laughs> Ale tak szczerze, to ja osobiście nie uważam, że to jest dręczenie, ale wiem, że na pewno ma dużo komentarzy tego typu, że tam dręczy i tak dalej. O cholera, ale wyszedł.
Chris, Chris, chodź do wywiadu!
A gdzie to się będzie przejmował tobą?
Proszę Państwa, już jest nasza gwiazda, Krzysztof Stanowski.
<laughs> No nie mogę, kurwa.
Krzysztof rozdaje właśnie autografy. Słuchajcie, co tutaj się dzieje, to jest niesamowite. Zobaczcie, już tam jest
Ty, ale on nawet nie musiał by, <laughs> być Chrisem, bo i tak jest sławny, nie? W Polsce, bo kurwa milion subsku- subów, nie?
Christian Khan i jego złoty
Ale jest. Jest, jest, jego złoty H I F jest.
lew.
<laughs> Ale ten strój ma fajny, rzeczywiście, fajny.
H I F A. Prestiżowa nagroda. Hindi International Film Festival Award.
Cholera. <laughs> Nie, no nie mogę, no nie mogę.
Chris, Chris! Dobra, cho, cho, chodź Lesiu z tamtej strony.
<laughs> Ja to powinien krzyczeć Khan, Khan, czy jakoś tak, nie? <laughs> Ja pierdzielę. Rewelacja, ale wyszedł. Jakieś te? Będą coś z nim gadać? Ten, mam nadzieję, że będą z nim gadać, jakiś coś tam powie. <laughs> Rewelacja. Moja muzyka. Co? Na, nauczył się, nauczył się tego i teraz ludzi uczy. Ja pierdzielę, ale nie no, bollywoodzki ten to jest dobre.
Ale co, nauczyłeś się tylko tego? Byłeś w Bollywood, chłopie! Gwiazdą bollywoodzką jesteś, myślałem, że trochę więcej.
Emilia Dulnik, OK T V, jesteśmy właśnie na lotnisku Okęcie i powitaliśmy wielką gwiazdę, aktora Christian Khanna, który otrzymał prestiżową e, nagrodę Hindi
O Jezu, a mi przypomniał to. O cholera jasna, jak on... Edytę mi przypomniał, jak zrobił to, bo ona tak jakoś tak... Wiecie, nie? No, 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 no właśnie.
International Film Festival Awards. Cześć!
Cześć, cześć, witam Polska, cześć.
Witaj.
Jestem z- zaskoczona tym, że znakomicie mówisz po polsku, mimo że byłeś wiele dni za granicą.
To prawda, gdzieś się powoli zaciera ten akcent polski, ale jednak sześć dni to nie aż tak dużo, żeby totalnie stracić, więc, więc jeszcze, jeszcze porozmawiam się po polsku, chociaż już myślę w języku hindi.
No.
To prawda, że już jeśli myślę sobie, że na przykład jestem głodny, to już myślę sobie w języku hindi.
Tak, tak?
Choreografia, którą mogliśmy zobaczyć w filmie Chicken Curry Love, była bardzo skomplikowana.
O jest.
Ja podjęłam się pewnie nieudolnej próby interpretacji niektórych gestów i na przykład to, myślę, że mogło być takim zarzucaniem lassa miłości.
Mhm. O tak, to świetnie to rozczytałaś, naprawdę. E, z, najpierw zarzucanie, a potem przyciąganie, prawda? Takie, ale już, już bardziej magiczne, magnetyczne, już nie, nie siłą, że przyciągamy tą kobietę, prawda,
Boże, ale jak... Ja, ja, przepraszam, ale jak oni mogą z taką powagą to mówić? Zobaczcie na jej minę, przecież ona jest, ona jest tak skupiona w ogóle na tym, co on mówi, że, że ona się nie roześmiała w ogóle, to jest... Podziwiam, podziwiam jakby, nie, że kurczę, bo ja to bym tam, no nie wiem, czy ja bym był w stanie nawet o coś zapytać z powagą taką, nie?
na chama, tylko jednak ją magnetyzujemy troszeczkę.
Cholera jasna. A on jak odpowiada poważnie.
Te gesty są bardzo symboliczne. Rzeczywiście, powiedz mi, Chris, jak wyglądały twoje przygotowania do roli?
No cóż, e, zamieszkałem w hotelu. E, z widokiem na miasto poprosiłem, żeby trochę poczuć, jak to miasto funkcjonuje, jak żyje, żeby jakby, no, no wiedzieć, co mam zagrać, prawda?
Wykosztowałeś się.
E, ale był smog, więc niewiele widziałem, więc musiałem trochę sobie wyobrazić, ale poszło dobrze.
Znakomicie. Wiem, że będzie premiera w Cannes, natomiast liczę na jakąś drobną...
Tak, zapraszam na premierę w Cannes. Ta premiera odbędzie się w Starbucksie e, na moim laptopie, ale w czasie festiwalu w Cannes. E, I, i no, to będzie dobry moment. Tak mniej więcej wyglądają premiery w Cannes e, jednej polskiej e, aktorki, więc ja też idę jej tropem.
Czy będzie może jakaś skromna chociaż premiera w Polsce?
Nie, nie przewiduję. To jest dość mały rynek. Cieszę się, że mam tylu fanów, ale mimo wszystko e, celujemy w światowe rynki, tak.
Widziałem, żeby się coś otworzyło.
Jasne, wiem, że wzięli udział aktorzy również z polskiego rynku, nawet taki
Hollywood.
Nie znam ich dobrze. Tak poleciła mi menadżerka, że oni są rozpoznawalni tutaj na rynku, że uniosą rolę.
<laughs> Yeah. Ale ich role <laughs> to były duże, nie?
E, jeden Czarek, tak, a drugi nie pamiętam. E,
A tego...
Sebastian, początkujący aktor, więc
Ale te, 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 ale tego drugiego to też ja nie pamiętam w ogóle, jak on się tam miał na imię. Ale ona mówi, że Sebastian, mój imiennik, no to szacun.
możesz nie kojarzyć, natomiast on był tobie...
roszczeniowy troszeczkę, roszczeniowy.
Słyszałam, o te dwanaście złotych zrobił naprawdę...
<laughs>
Nie było
Taki skandal.
To ładne z jego strony, ale powiedzmy, no, każdy popełnia błędy na takim etapie kariery.
To jest niesamowite, że wyciągasz ludzi, także takich nieznanych, żeby...
Trzeba zawsze windę posłać w dół. Jak się jest już na szczycie, trzeba tą windę posłać w dół i pomóc wjechać
Ale, ale jakie głębokie przemyślenia w ogóle.
na samą górę innym aktorom, którzy nie mieli takiej szansy, takiej trampoliny jak ja.
To jest niesamowite, że mimo ogromnej sławy, która niemal mnie przygniata, pozostałeś skromnym człowiekiem z Polski i pamiętasz, skąd pochodzisz ciągle.
Rozumiem.
Pokora przede wszystkim, twarde stąpanie po ziemi. Eee, tak, jestem, jestem chłopakiem, prostym chłopakiem z Warszawy ciągle gdzieś w sercu, chociaż już trochę też z Mumbaju.
Bardzo ci dziękuję i życzę
A, poszło, poszło. Nie wytrzymała jednak pod koniec.
rozwoju kariery.
Dziękuję bardzo.
<laughs> O cholercia. Ale poszło w ogóle. A swoją drogą, jak już tak jesteśmy przy obrońcach Blan... Y, puh, jakiej Blan... Nie, przepraszam. Bo ja tu na kanale głównie o Blance jechałem i, i tak mi się kojarzy. No, Natalia. To ogólnie, ja rozumiem, że wy jej bronicie, tylko y, bo dostałem nawet komentarz z jakimś tam filmem, gdzie ona była, występowała właśnie Chicken Curry Love, to chyba było nie lo, love, love, low, love, love było, nie? Love. Tak, no i ja pat, pat, patrzyłem to ogólnie, nie obejrzałem tego filmu, bo on trwa godzinę coś. Tylko patrz, wiecie co, może kurczę nawet, czekajcie, zrobimy tak, że ja sobie to zaraz chwilę znajdę i jakby powiem, powiem, powiem o co mi chodzi, nie? Bo jakby to ciekawe. Mm, tak ciężko mi teraz powiedzieć. Ojej. Nie no dobra, teraz to już chyba nie znajdę tego. Bo nie wiem gdzie. Ale ogólnie dobra, bo to jest tak, że tam wiecie, że komentarze są, że ona wystąpiła w jakimś tam filmie i ten film ma ileś tam y, milionów wyświetleń. A jest, dobra, mam, mam. Proszę bardzo. To jest ten film i on ma trzy i pół miliona wyświetleń, tylko że on był, proszę bardzo, wstawiony jest trzy miesiące temu, nie? I o to chodzi. I, i dlaczego ja mam do tego problem? Ponieważ ona, co z tego, że teraz wystąpiła w tym filmie, który budżetowo wygląda jak wygląda zresztą swoją drogą. Tyle, że chodzi mi o to, że ona... A tu jest Natalia nawet. Kliknęła mi się. Chodzi o to, że on, to jest trzy miesiące temu, nie? I tutaj zobaczcie jeszcze, że gu, gu, ten, tutaj ma nawet jej imię, nie? Widzicie? Ale to już było po fakcie, jak ona się stała gwiazdą w Polsce. A jej początki były, jakie przedstawił nam Stanowski. Czyli ona wcale żadną gwiazdą bollywoodzką nie była ani z tych rzeczy. Teraz wystąpiła w tym filmie i rzeczywiście on ma tutaj trzy i pół miliona wyświetleń i tak dalej, i tak dalej. Jakościowo na pewno poprawili niż tamto, co było i rzeczywiście wystąpiła. Tyle, że to już jest po tym, jak ona już jest sławna w Polsce, nie? Że to jest ten szkopuł, że ona i pewnie dlatego też dostała taką rolę, jaką dostała swoją drogą tutaj, a ewentualnie, bo to Chicken Curry Love, Low, Love, Love, Low, Tak czy inaczej. Więc o to mi chodziło, nie? Że ona po prostu, ona już to oszukała. Jej wyolbrzymianie jest kolosalne, nie wiem, to herbata z Tomem Cruise'em na przykład, te, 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 te cały obiad z milionerem, który tam przedstawiała, że ona, o tak, o Jezu, ja się nie sprzedałam tego srego, dostała milion niby dolarów zapłacono jej, proszę was, kurwa, to, to naprawdę, to przecież to trzeba jakiś, ja nie wiem. Poza tym, gdy o, jak na przykład była ta dziennikarka, co nawet Stanowski nam przedstawił, i ona powiedziała, że ona nie, nie często, przecież ona, ona w, w Indiach, to ona przecież ma kilkuosobową ochronę wręcz i tak dalej. Burda na resorach, czy ona zaprzeczyła? Czy powiedziała, że nie ma? Nie, ona tylko... Wiecie, no różne rzeczy można przedstawić, po prostu to zależy tak naprawdę od tego. No nie wiem, ja powiem, że kurwa Justin Bieber to mój najlepszy przyjaciel. Codziennie razem śpimy. Nie? I, i ktoś może tam, wiecie, walnąć burdę, nie wiem, mogą być różne ze mną wywiady. Tak śpię z Justinem Bieberem, nie? Co, on jest gejem, bla, bla, bla. I ja nie zaprzeczam, nie potwierdzam. Tylko że Justin Bieber to mój pies, bo tak go nazwałem. I mam nawet papiery na niego, że tak mój pies ma na imię. No i co? To o to chodzi, że ona nie zaprzeczyła ani jednemu słowu, co mówią dziennikarze. Nie zaprzeczyła tym kłamstwom swoim, plu-, znaczy swoim, no ogólnie nie, nie zaprzeczyła temu wszystkiemu. Nie powiedziała, że wiesz, że ona nie jest żadną gwiazdą. Nie powiedziała, że ona występowała w bardzo budżetowych produkcjach. I to jednej, przed tą karierą na przykład. No to o to chodzi. A ona zdobyła sławę, która trwała już jakiś czas u nas w Polsce i dalej trwa swoją drogą. No i kurczę, już wcześniej. A to, że teraz wystąpiła w tym kurwa Chicken Curry Low, no to to już inna kwestia, bo to jest też, nie? Bez przesady, to teraz to już jest po fakcie i nawet i, i, i nazwisko jest, imię i nazwisko wciśnięte, bo wiedzą, że ma jakąś tam, wiecie, followersów z Polski, że jest tam polską gwiazdą, więc chcieli sobie podbić po prostu też. No to, to o to bardziej chodzi, mam wrażenie, niż ten. No, to jeżeli chodzi o mnie, to jest tyle. No to ja tu jestem to, bo szukałem w ogóle tego linku. No. Tak czy inaczej, dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie, mam nadzieję, że wam się podobało. No Stanowski wbił z, z grubej rury, że tak powiem, z buta ostro wparował i no tam tłumy się zebrały, tłumy się zebrały, naprawdę. Nara.